Teraz wchodzimy do strefy chilloutu. Ja zostawiłem też mieszkanie, także jestem bezdomny. Nie mam innego wyjścia, jak tylko podróżować. Jest Fiat 500. O kurde. No. Witam serdecznie, z tej strony Michał. Jak to mówią, najtrudniej jest zacząć, no ale kiedyś po prostu trzeba. Jeśli chodzi o mnie, to tak sobie wymyśliłem, no kilka miesięcy temu, jak nie kilka dobrych lat temu, że chciałbym po prostu zobaczyć, jak wygląda ten nasz piękny świat. No i postanowiłem w końcu wyruszyć. Mam dwóch kompanów ze sobą. Na razie nie chcą się wam pokazać, ale spokojnie myślę, że przekonam ich do tego, żeby również wam się zaprezentowali. To plan jest dosyć szeroki. 10 tysięcy kilometrów, 10 państw, no łącznie 2 miesiące. Tak, zostawiliśmy za sobą pracę, zostawiliśmy jakieś zobowiązania. Ja zostawiłem też mieszkanie, także jestem bezdomny. Nie mam innego wyjścia, jak tylko podróżować. Jak wrócę, nie wiem, co mnie czeka, ale tym się w sumie nie przejmuję, tym się w ogóle nie martwię. Co nas czeka? Nie będę wam opowiadał i was zanudzał, bo chyba nie o to do końca chodzi. Chodzi bardziej o to, żeby świetnie się bawić. Mam nadzieję, że będziecie bawić się z nami tak samo świetnie, jak my będziemy bawić się, przeżywając te emocje. Też nie wiemy do końca, co nas czeka. Wiecie, jest COVID, czy uda nam się przekroczyć wszystkie granice, czy uda nam się spełnić marzenia i dotrzeć do miejsc, które chcemy zobaczyć. Tego też do końca nie wiem. Jest jeszcze dużo stresu, dużo rzeczy do dopracowania. Samochód jak na razie daje radę. Mamy też ze sobą rowery, żeby troszeczkę ułatwić nam takie podróżowanie po jakichś centrach większych miast. No i żeby po prostu być gdzieś tam na uboczu. Wiadomo, środki finansowe niestety są najważniejsze, no więc je musimy mocno oszczędzać, zaciskać pasa, ale myślę, że spokojnie damy sobie radę. Udało nam się to wszystko, co chcemy odłożyć. No więc teraz zostało nam podróżowanie. Dzień pierwszy. Zaczyna się dosyć nieciekawie, tak nakreśliłbym to najprościej, no bo cały dzień padało. Chciałem wam nagrać więcej tutaj wszystkich rzeczy, które się dzieją, no ale po prostu nie było jak. Deszcz, deszcz i deszcz. Myślę, że po prostu Polska żegna nas płacząc, choć gdy dojechaliśmy do pierwszego miejsca noclegu, okazuje się, że pojawiło się słońce. I tak chyba będzie już przez resztę naszych dni, bo kierujemy się na południe. Najpierw Europa, później Azja, później znowu Europa. No i dalej zobaczycie, nie będę zdradzał wam szczegółów. Będą ujęcia z drona, będą ujęcia z kamery, będą może jakieś fajne zdjęcia. Śledźcie nas na YouTubie, śledźcie nas na Instagramie.
I po prostu korzystajcie z tych pięknych widoków. Lubawka, a dokładnie miejscowość obok, no zachwyciła nas naprawdę bardzo pięknymi widokami. Delikatna mgiełka, która unosiła się tutaj po deszczu, też robi niesamowite wrażenie. Myślę, że w zimie warto wybrać się tutaj na narty. W miejscu, w którym jesteśmy, odznaczę. Hotel też naprawdę wygląda bardzo fajnie. Z zewnątrz było to takie troszeczkę dwuznaczne, czy będzie ładnie, czy będzie zimno, fajnie. Okazało się, że środek kamienicy jest rewelacyjnie wyremontowany, jest kuchnia, jest strefa chilloutu, którą Wam również pokażę. Także naprawdę warto. Widzicie, nawet fajerwerki gdzieś tam w oddali słychać, to oni nas po prostu witają, ale też po części żegnają. Już jutro Czechy, no i później dalej będziemy przesuwać się do kolejnych państw, więc bądźcie z nami, oglądajcie i podziwiajcie to, z czym my też, myślę, będziemy się zachwycać. Jeśli macie jakieś pytania, dawajcie je w komentarzach. Jeśli będziecie chcieli nas bliżej poznać, też na pewno będzie na to wiele okazji. Także do zobaczenia. Najważniejsze chyba właśnie jest to, żeby zacząć. Jak? Chyba nieważne. Po prostu warto zacząć spełniać marzenia i warto zacząć żyć. A tak wygląda miejsce, w którym dzisiaj nocujemy. Możecie sobie zobaczyć, jak to pięknie, pomimo że jesteśmy w centrum miasta, bo dosłownie za tymi kamienicami, w kierunku, w których się zbliżam, macie już centrum miasta. Zobaczycie zresztą na ujęciach z drona, jak to małe miasteczko jest przybliżone tutaj ze wszystkim. To tutaj jest naprawdę piękne miejsce. Nocleg, pokażę Wam pokój, robi naprawdę fajne wrażenie, ale strefa chilloutu to jest chyba to, co pokochałem w tym miejscu i dlatego też tutaj dzisiaj się zatrzymaliśmy. Miejsce naprawdę znalezione kompletnie przez przypadek. De facto powiem Wam szczerze, nigdzie indziej nie było miejsca. Także <clears throat> zobaczcie, tutaj jest właśnie nasze autko.
Zaparkowane z rowerami. Będziecie mogli zobaczyć te nasze rowerowe wyprawy. Tak to tutaj właśnie wygląda. Teraz wchodzimy do strefy chilloutu. Pokażę Wam, jak to wygląda. Tutaj właśnie jedna z osób, która nie chce się na razie ujawniać. Mamy tutaj rybki. Zobaczcie sobie, jak pięknie pływają. Albo też ich nie widzicie. Najważniejsze są hamaki. Rzuciłbym się na to łóżko, ale jest strasznie mokre. Ale zobaczcie, jak tutaj można się pobujać. To jest po prostu coś niesamowitego. Tak właśnie o. Pyk i można się bujać. Więc ja też skakuję do strefy chilloutu. Nie może być inaczej. Mam nadzieję, że się nie zawali. O właśnie. To tak jak mówiłem na samym początku. Najgorzej chyba jest zacząć, ale zaczęliśmy. No to zacznijcie z nami tą przygodę i do zobaczenia. Pa! Cześć! Witajcie drugiego dnia. Jesteśmy już w Czechach, także teraz taki bardziej kraj tranzytowy. Tutaj nigdzie nie będziemy się zatrzymywać, bo plan jest taki, żeby dostać się do Bratysławy na pole namiotowe, które oddalone jest od centrum około 10 km. No i później rowerami razem z nami będziecie mogli sobie tą Bratysławę pozwiedzać. Pokażemy Wam po drodze jeszcze jakieś piękne widoczki, jeśli takie oczywiście się pojawią, chociaż w Czechach byliśmy już kilka razy i naprawdę jest to kraj godny uwagi, choćby dla dzieci, które mogą spróbować tutaj swojej ulubionej kofoli. Niektórzy ją uwielbiają, niektórzy twierdzą, że to naprawdę tandetna podróbka, ale ile gustów, tyle opinii, także jesteśmy w kontakcie i do zobaczenia. No to witamy Was gorąco i serdecznie z ciepłej Słowacji. Czechy tranzytowo naprawdę bardzo ciężko się jechało przez jakieś miasteczka 50, 70, 50, 70 i tak w nieskończoność. No ale udało się po 7 godzinach prawie wyjechać z Czech. Teraz już tylko 80 km do Bratysławy. Pod Bratysławą dokładnie mamy już znaleziony kemping i tam połączymy się ponownie. Pa! Słuchajcie, jak mówiłem, odezwę się, kiedy dojedziemy na miejsce. No jesteśmy już w samym centrum Bratysławy. Tak wygląda teraz nasze spanko. Możecie sobie zobaczyć. Ależ tu jest ciemno, bo nic nie widać. O, teraz. Dobra.
Tak właśnie wygląda nasze spanie. No my teraz idziemy, bo tutaj w samym centrum Bratysławy, poza tym genialnym kempingiem uważam, ceny są przyzwoite, za dobę 3 osoby, 2 namioty, auto bez prądu wychodzi 20 euro. Także myślę, że naprawdę bardzo, bardzo przyzwoicie. Tutaj w ogóle jest taki stawek, jeziorko, jest wakeboard, także jak ktoś lubi pojeździć, to tutaj też może to zrobić. Z tego co widziałem jest 5 słupów, także naprawdę fajna przygoda. Kiedyś pływałem, no ale po takiej trochę większej kontuzji zaprzestałem tej pasji, ale myślę, że jeszcze kiedyś uda nam się nagrać jakiś film właśnie z takiego spokojnego, lightowego pływania bez jakichś tam dziwnych przeszkód. Trochę dziwnie mi się gada, kiedy jest tyle osób w koło, no ale jakoś postaram się to zignorować i być razem z wami na bieżąco. Pokażę wam jeszcze to pole, tutaj w ogóle jest jakiś zlot maluchów. No, pokażę wam je zaraz za momencik i będziecie mogli sobie je też pooglądać. To chyba jest włoska 600. Piękna maszyna. Miałem kiedyś taką. Mój pierwszy pojazd to właśnie maluch z 79 roku. Starszy ode mnie, o kilka dobrych lat. Fiat 500. O kurde. No pięknie to wygląda. Tutaj maluch z szachownicą. Coś pięknego. Piękne maszyny, chłopaki dbają. Mój już pewnie gdzieś tam dawny model zdecydowanie na przerobiony został na nożyki do golenia. Ale tutaj piękne maszyny. Pięknie to się wszystko prezentuje. Także jeśli chodzi o kemping w samym centrum Bratysławy, tutaj po prawej mojej jest lotnisko. Tam dalej tak naprawdę jest, można powiedzieć, prawie ścisłe centrum. Do samego centrum takiego dawnego mamy jakieś 10 km. Jutro tam sobie będziemy jechać rowerami. Będziecie mieli okazję na pewno być tam razem z nami. A tutaj zaraz praktycznie centra handlowe, salony Fiata, Mercedesa. Przez chwilę jak tu jechałem, to się bałem, gdzie ja w ogóle wyląduję, gdzie jest ten cały kemping. A tu się okazuje, że jest bardzo blisko, jest naprawdę piękny. I teraz będziecie mogli jeszcze sobie zobaczyć, jak to wszystko tutaj wygląda, jeśli chodzi o Wake'a.
I tutaj mamy wake'a, mamy fajne przeszkody. Także sobie możecie to wszystko fajnie zobaczyć. O właśnie, tak. Jak mówiłem, 5 słupów. Także naprawdę fajnie się jeździ. No muszę Wam powiedzieć, że tutaj naprawdę jest rewelacyjnie. Mając na uwadze, że jest to centrum stolicy Słowacji, to naprawdę to miejsce robi genialne wrażenie. Woda po prostu błękit. Zobaczcie zresztą sami. Naprawdę rewelacja. Ja chyba tutaj zostaję na dłużej. Planujemy na razie 2 dni, ale kto wie, może właśnie tutaj pobędziemy troszeczkę dłużej, odpoczniemy, zrelaksujemy się i przygotujemy do dalszej drogi. A gdzie dalej pojedziemy, to wszystko będziecie mogli na bieżąco sobie z nami sprawdzać, będąc naszymi widzami na kanale na YouTubie Hit Planeta.